Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku sobie sprawdzimy w R C U aktualizację Thanksgiving Event i na tym evencie mamy na pewno nowy świat, nowe jajka limitowane, nowe pety, yy, jak nowe Supremy, Supremy, R N G k-, klany, tabele, turkey z minigame'a, eventy, itemki eventowe, jakąś cooking, jakąś, yy, maszynkę do gotowania, yy, jakieś corn maze every trzy godziny, no i jakieś tam eventowe oczywiście achievementy. A żeby wejść na event, musimy wejść sobie tutaj na spawnie, i go mamy i wchodzimy w event. Jesteśmy na evencie i tutaj musimy coś porobić. Jajka jakieś, dobra, otwieramy jajeczko, bo pewnie są te jajka, te pety lepsze od mo-, Łe, są dużo lepsze od moich przecież, dużo lepsze. Cooking machine, a jakiś smoothie jak się robi. I co tutaj trzeba robić? Za minutę sobie sprawdzimy, o, o co chodzi z tym teleportem. Tu mamy jajka. Mm, no to sobie pootwieram przez chwilę te jajka i zobaczymy, co mi wyleci. Tak w sumie. O, Golden Pump-, Pumpkin Pie. Pumpkin Pie same lecą na ten moment. Pumpkin Pie Golden mi poleciał. Yy, zostało dziesięć sekund do tego portalu, czy co to tam jest? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja sobie założę te najlepsze pety, jakie mogę. I przejdę sobie tutaj od razu, bo no nie wiem, nie wiem, ja nie wiem, co tutaj będzie trzeba robić. Okej, tu mamy te gift, znaczy te osiągnięcia. A to są eventowe? Nie, to nie są eventowe. A już mogę wchodzić, wchodzę w portal i sprawdzamy, co tutaj jest. Okej, mamy przejść i co, i co? O! Uuu, co tu się dzieje? Labirynt jakiś. Dobra, ten labi-, labirynt to okej, to go spróbujemy przejść. I... O, turkiś. Turkiś, turkiś. Idziemy tu, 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 tutaj. O, ślepa pułapka. Tutaj, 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 tutaj. Okej, ślepo. Ej, ale se kurde, aha, no i co, to, co teraz? Musimy iść tutaj. Pyk, pyk. Okej, nie tutaj. Się cofniemy. Tu, oho, tutaj. Bo tutaj, aha, my tu byliśmy już. Dobra, ja chodzę w kółko, mi się tak wydaje. Tak, chodzę w kółko. Idziemy tu, cofamy się. I tu pójdziemy, pyk. I lecimy. Idziemy tutaj, jakieś ciastko. O, i się ten zgubiłem. Nieźle. Ale dobra, ja, ja lubię takie, takie, takie rzeczy. Lubię takie, mm, jak to się nazywa? Labirynty. One są zawsze takie ciekawe, fajne. Można się zgubić w nich z piętnaście razy i wejść w to samo miejsce. To, to w ogóle jest coś cudownego. Ale lecimy tu.
Jestem ciekaw, kiedy się zgubię do takiego stopnia, że, że będę z piętnasty raz w tym samym miejscu i nie będę wiedział, co zrobić ze sobą. Tu nie mogę. Dobra, ja nawet nie wiem, gdzie ja idę już. A wstałem, że ja się do spawna wracam. Ta, wróciłem się do spawna, dobra, to idziemy teraz tak. Na maksa? Nie, idziemy tu, idziemy tu, tutaj. Tam byliśmy, to pójdziemy tutaj. Mhm, tutaj. O, przeszliśmy. Jajeczko. Otwieram to jajko. A jakiś spin jeszcze, ja sobie zaspinuję. Mm, spin. Co nam poleci? No, jakiś kurczak. Kolejna rzecz, która nam poleci, będzie Jumpger. Co i to tyle do przejścia? No dobra, no to nieźle. Ja sobie tutaj trochę otworzę tych jajeczek. Zobaczymy, co nam poleci. O, widzowie, mamy jakąś animację. A, animacja Mythica niestety tylko. Znaczy tylko, no przyjemnie, nie? Ale... Yy... O, pokazuje mi w tym momencie. Wiadomo, wolałbym coś lepszego niż Mythica, ale jak nie ma nic innego, przygarnę i to, jak najbardziej. Ale już chyba tu nie opłaca się być w tym miejscu. No w ogóle nie wiem, czy to jest dobry pet, czy to nie jest dobry pet. Nie mam pojęcia, czy są jakieś lepsze pety. Ale dobra, wyjdziemy sobie mm, z tego, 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 tego. Na bez, na bez mapę, no najlepszą mapę, jaką mamy. I co my tu musimy zrobić? dwieście pięćdziesiąt trylionów, dwieście pięćdziesiąt trylionów rebirthów. To sobie wrócimy jednak do spawna w takim razie, żeby zrobić yy, ulepszenie tego, tak. Mhm, dobra, tu mnie więcej nie stać, tutaj również mnie nie stać. Tutaj Q N potrzebujemy, tego nie ulepszymy, to sobie możemy ulepszyć. Też możemy ulepszyć, to też. Kurde, no ulepszymy sobie jak najwięcej tego. To, to co mogę, to kliknę i ulepszę. No szkoda trzymać to. Sobie na pewno w Rebirthach zmienimy na... Yy, o, na to właśnie. Żeby szybciej nam się nabijały, ja sobie przejdę na najlepszą arenkę, poczekam, jak to, to sobie nabijemy. Okej, widzowie, odblokowaliśmy kolejną y, y, arenkę i tutaj mamy teleport kolejny. Okej, mamy jakieś komety, czyli co, my z, my z Space'a nie zrobiliśmy jednak wszystkiego. Jesteśmy trochę, trochę dalej niż myślałem. Co to jest za broń? Nie wiem, co to za broń. A potrzebujemy pięćset trylionów, więc sobie to zrobimy. I ja ile te pety zadają, bo obstawiam, że pewnie mniej niż... Mhm, no oczywiście, że mniej niż te eventowe, więc się nie opłaca i pewnie nie będzie mi się opłacało tego robić do końca, do końca tych mapek tutaj. A ja sobie powbijam tutaj te, te, te rebirthy i tak dalej. O, właśnie, sezon bas, sezon, sezon pasa, jednego pierwszego zrobiłem.
Tutaj mam zadania, których no nie zrobię nic niestety. Ale mam rewardsy kolejne, więc sobie odbiorę. I co jeszcze mam tutaj do zrobienia? A, miałem wam pokazać tutaj, że na tej mapie eventowej możemy, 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 możemy coś zrobić, bo ja widziałem, że mamy takie coś jak właśnie mieczyk i możemy rozwalić indyka. O, właśnie indyka. Ja nie wiem, co on nam daje. Jestem ciekaw, co on nam da. Więc go rozwalimy. Mamy pióro. I co z, biur- z pióra możemy zrobić? No jakieś placki, kurde, jakieś inne tam słabe rzeczy. Hmm, no cóż, no niestety. A tutaj co mogę zrobić? Bo my tu byliśmy, ale czy mogę iść dalej? A tu już inny portal chyba jest zrobiony. No to lecimy, lecimy za portalem. Znaczy za tym. Do wyjścia biegniemy. Może ten, może uda się za pierwszym zrobić ten labirynt. Tu się cofniemy, to na pewno nie jest to, ok, albo to jest tutaj. Mam nadzieję, że tak. Dobra, gdzie ja jestem? Czy naprawdę ciągle jest to samo? W tych samych miejscach? Wyjście? Czy nie? Czy jak to wygląda? Chyba już się zgubiłem, widzowie. Zgubiłem się w tym labiryncie i nie wiem, jak wyjść. Nie mam pojęcia. Tędy może? Wyjdę. Dobra, idziemy tu, tu, tutaj. Jestem u indyka. Niesamowite. Ty, no ja nie wiem, jak mam wyjść. Okej, jesteśmy tak. I lecimy tu. Prawo, lewo. Okej, zblokowałem się. To idziemy tu. Okej, też się zblokowałem. To musimy iść w tą stronę. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, widzowie, wiecie co? Ja nie wiem, jak tamtąd miałbym to zrobić. Ja sobie tutaj spróbuję oszukać, tak? Znaczy, właśnie, próbuję oszukać, ale nie potrafię. Aha, tutaj tak, tak. Dobra, nie mam pojęcia już. Musiałem iść tędy. Dobra, nie chce mi się, nie chce mi się. Nie mam, nie mam na to, nie mam na to siły, tak. Za ciężko, za ciężko. No to, to co? Idziemy sobie na tego, na, na bezmapę. Yy, I robimy sobie Rebirth po to, żeby odblokować mapki. Okej, w ogóle zauważyłem, że ten Turkey daje nam itemki. Itemki, potki, różne rzeczy. Co nam daje Totem Box? Totem Box daje nam, nie mam pojęcia. O, jest, Lucky Totem. I gdzie mam tego, gdzie mam ten totem, bo nie wiem, a tutaj. Mhm, no to ciekawe. Ciekawe, ciekawy itemek. A i możemy zrobić dungeona, więc sobie pójdziemy do dungeona, sprawdzimy, jak to wygląda. I najpierw sobie otworzymy resztę tych rzeczy. Circus Ticket, all, all. No jakieś galaxy, galaxy rzeczy dostałem. All również. I tutaj też również all. A my sobie pójdziemy w tym momencie. No rebirthy i tak mi się będą robiły tak samo. Pójdziemy sobie, bo pójdziemy sobie zrobić dungeona, bo jestem ciekaw, jak to wygląda. Tutaj dungeon, te- teleport, bo ja nie mam, nie mam pojęcia. Zobaczymy sobie, widzowie, razem coś, co robi się na tym dungeonie. Mamy tak, ticket, a wybrać team. Nie mam, nie mam petów do dungeona, ale co, ja tu muszę klikać? Czy co? Nie, nie muszę klikać. Mogę, ale nie muszę.
Dobra, to takie coś jest. No i tutaj rozwalamy po prostu pety. Znaczy rozwalamy jakieś gówna. No to co, no to rozwalamy sobie drugi room, roomy przechodzimy i co, trzeba klikać po prostu. A sobie zobaczymy, dokąd dojdziemy i co dostaniemy. Dobra, przechodzimy sobie zaraz trzeci room i jestem ciekaw, do którego roomu dojdziemy. A tak swoją drogą, Drowerko dropnął w tym momencie Supreme Sandy Phantoma. Nieźle. jeden procent na to było. Mocne. A wiecie co widzę? Ja miałem rooma piątego i właśnie działało to mniej więcej w ten sam sposób co te T N T, które podniosłem, bo miałem e, jakieś crit, crity, kryty do zadawania. No, zadałem tyle damage'a, pewnie to jest mało i room szósty solo też pewnie mało, ale no tam na, na raz zabiłem jednego, więc jestem, jestem zadowolony. Slimy, a drugi co będzie? Slime. Trzeci co będzie? Zombie. Okej, my sobie pójdziemy jeszcze raz, tylko z petami w tym momencie. Pyk, pyk, no i, no i czyk. Idziemy sprawdzić, gdzie teraz dojdziemy. Łe, teraz to lecimy. Teraz to ładnie lecimy z tym lipsem. No to teraz do-, dojdziemy samemu do pewnie dziesiątego roomu na spokojnie. I już wam pokazuję, o co mi chodziło na tym piątym roomie. To, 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 co dropnąłem. I nie dropnąłem, tylko co mogę robić z tymi krytami oczywiście, o to mi chodziło. Bo dropnąłem to, wi-, co dropnąłem, to widzieliście sobie. Patrzcie, mamy piąty room i... Aha, i krytów nie mogę użyć. No ale sobie użyję double, double da-, tapsy i jakichś innych rzeczy. A w szóstym roomie coś będę miał, czy tak średnio? Nie, nic nie mogę użyć tutaj ciekawego, niestety. Dobra, ale czy będę miał później? Nie, nie mam, nie mam, nie mam nic takiego fajnego, którego mogę użyć wcześniej, bo wcześniej jak kliknąłem sobie crity, to mi zadało tam milion damage'a chyba. Tam tysiąc damage'a, teraz nie pamiętam, ale no, no zone-shotowało mi go tak fajnie. No jesteśmy na roomie dziewiątym i już tutaj leci ciężej, więc go raczej nie, nie pokonamy tego szkieleta dziewiątego roomu. On trochę ciężko lecimy z nim, on trochę ma damage'a więcej niż tamci, ale tu nic nie mogę zebrać nawet, żebym jakiś boosta damage'owego dostał. Ale to raczej nie przyjdziemy, to, to na tym skończymy, na tym skończymy, a w ogóle jak on się buguje, fajnie tak przeskakuje. <laughs> Ale wam powiem tak szczerze, że dziwny ten update'ik, ten, ten, ten z indykami, ten eventowy, tak kurde, prawie nic nie było, nie? Tak kurde dziwnie. No i skończyliśmy, dostaliśmy, nie wiem, coinsy i potki i tyle. I no. Ale kurde, o, claimujemy sobie to. No jeszcze trylion, sto trylionów muszę zrobić na kolejną arenkę do odblokowania. Więc sobie już pójdziemy na najlepszą arenkę i sobie po prostu poczekamy, jak to zrobimy i, I tyle, i tyle, i tyle. No. A więc widzowie, dobijamy właśnie pięćset trylionów rebirthów. Jesteśmy na nowej mapie, mamy tutaj Grow Your Total, Get a Free Supreme Pet, jakiś quest, open dziesięć tysięcy jajek, open trzy chesty, pięć royalty. Okej, to są jakieś zadanka do zrobienia, a ja nie wiem, jak robić tutla. Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Complete quest to upgrade your stats of your total. Mhm, dobra, to są łatwe. Impossible. No okej. No dobra, to są jakieś takie, takie kurde, nie wiem, zadanka jakieś. Ciekawe. No, ciekawe, ciekawe będzie je zrobić. Pewnie będzie ciężko je zrobić. Wszystkie. Ale damy radę, damy radę. I pewnie nagramy sobie odcinek, że jak maksujemy tego tutla. Że przygotuję sobie wszystkie rzeczy. Yy, i zrobię, będę, będę je robił po kolei i tak jak w sumie open trzy chesty. Teraz myślałem, że to zrobię, ale nie zrobiłem. O, chociaż w sumie czy ja go będę maksował. Mo-, maksować go będę na pewno, ale czy zrobię z tego odcinek, czy streama może? Bo będzie chyba lepiej streama zrobić, niż maksować po kolei każdy krok po kroku, każde, każde zadanie. Jak będzie można zrobić streama, pogadamy sobie, po, poupgrade'uję sobie różne rzeczy i będzie gicior. A ja sobie teraz zbieram rebirth na kolejną rękę. Więc widzowie, mm, dobiłem siedemset pięćdziesiąt trylionów, więc mogę odblokować kolejną arenkę, więc przechodzimy na kolejną arenkę. I teraz potrzebujemy jeden Q D, więc yy, za sekundę. Tutaj mamy maszynkę do, do łączenia aur, aury ze sobą, ale ja nie mogę złączyć żadnej, więc no, niestety. Mamy jajeczko, jajeczko od kurde, które sobie otworzymy i oczywiście jakieś słabe pety, które mi dużo nic nie dadzą. Nam zostało ile? Z trzy arenki tam? No, tak myślę właśnie, że trzy arenki. To sobie porobię kurde tej kolejną arenkę, na tej kolejnej arence jest tylko jajko. Więc dobra, ja pójdę sobie na awka, pójdę się umyć i zobaczymy, ile będą rebirthów, jak wrócę i czy odblokuję mapki. Widzowie, przeszliśmy sobie kolejną arenkę i z tego co widzę zostały nam tylko i było... Aha, jednak nic nie mówiłem, jedna, jednak zostało jeszcze troszkę, jeszcze troszeczkę. Otworzę sobie jajeczko i sprawdzę, ile ma, jakie są staty tych petów tutaj. No, no słabe, słabe to na pewno. Idziemy sobie na spawna jeszcze. Upgrade'y sprawdzić, to piętnaście Q D potrzebuję na kolejne rebirthy.
Więc no dużo. I no i sobie lecimy jeszcze dalej, jeszcze dalej. No i widzowie, jeszcze zakręcimy sobie kołem. Kołem fortuny. I co nam poleci? No, no nic. Jeszcze raz zakręcimy. U, już myślałem, że jajeczko poleci. Jezu, ale bym był happy. O, niestety. Ostatni raz kręcimy. I co? I co? No kurde, tak blisko jajka, że ja muszę to jajko dropnąć. Jak wyleci jajko, to będę zadowolony. I to bardzo zadowolony. Tylko niech wyleci jajeczko. Proszę, proszę. I poza tym jeszcze raz zakręcę. Ostatni, dokładnie pach. I co poleci? No na pewno nie jajko. Dobra, możemy uciekać stąd. No, życie. Tak już bywa. Niestety. O, witam was widzowie, z powrotem mamy kolejną arenkę. Klikamy sobie, żeby ją odblokować. Odblokowaliśmy. I mamy arenkę, gdzie mamy jakiegoś chesta do odblokowania. No i jajka, nawet nie otwieramy tego jajka, bo pod... A w sumie pod indeks. Pod indeks sobie otworzymy. E, raz i dwa. Żeby indeks mieć, wiadomo. I teraz potrzebujemy dwa, trzy, dwa Q D na kolejną mapkę, na której mamy jakąś maszynkę, mamy jajko i poza tym, poza tą mapką będziemy mieli jeszcze jedną i chyba ostatnio na, na Space'ie, takie, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że tak. Więc dobra, my sobie to wbijamy i zaraz się widzimy. No i odblokowujemy sobie kolejną arenkę i co? Na tej arence mamy Falling Starsy. O, mogę sobie Falling Starsy aktywować, ale nie aktywuję ich, bo mi się nie chce tego zbierać później, więc no. Odbieramy sobie na pewno tutaj to, claimujemy, osiągnięcia również claimujemy i zbieramy trzy Q D na Black Hole'a, a z tego Black Hole'a później idzie się przez portal. No nieźle, więc teraz sobie poczekamy na trzy Q D. No i w tym momencie widzowie odblokowujemy sobie ostatnią arenkę na Space'ie najprawdopodobniej. Podchodzimy do Black Hole'a. Dobra, i co tu mamy? Mamy Scale Lance'y, Scale Lance'y za pięć Q D rebirthów. Więc my na ten moment sobie widzowie zakończymy odcineczek. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję, że oglądaliście tyle czasu ten odcinek, bo wyszedł mi się wydaje długi ten odcineczek. No nie będę ukrywał, że krótki on nie był. Ale w następnym odcinku na pewno w Skylandsy przechodzimy całe. Ja chyba sobie prywatnie też to zrobię. A nie, poczekam na, poczekamy na nagranie filmu. I na razie i cześć.